E, e. Miało być jak w filmie, wyszło. Zmyję cały syf, będę jak w filmie żyć. Wracam do starych czasów, zmieniam na gadu status. Lecę do ciebie jak Pegasus, tak tęsknię. Ja chcę jak na filmach, gdzie jest nasz la la land. Żyćko się słabo klika, ja chcę. A ja chcę jak na filmach żyć, zmyję cały syf, zmyję i nie będzie bolało. Miało być jak w filmie, mieliśmy nasz la la land, wciąż mnie uwiera ciebie brak. Zostań jeszcze chwilę, coś mi się może stać, jak stać nie będziesz przy mnie blisko tak. Gdzie jest nasz la la land? Gdzie jest nasz la la land? Gdzie jest nasz la la land? Gdzie jest nasz la la land?
Do... Jak w filmie, a u nas nie jak w filmie, a w studiu naszym telewizyjnym w Stajszy Wiesz, Sarsa, dzień dobry.
Dzień dobry.
I musisz przedstawić osobę towarzyszącą.
To też jestem ja, to moje alter ego. Y, Wiesz, jakby ciężko było mi w życiu udawać, że nie ma tej rogatej duszy we mnie, więc zamiast z nią walczyć, staram się oswajać tego y, rogacza.
Jak się dogadujecie, bo widziałem twoje alter ego <clears throat> razem z państwem w teledysku. Chadzacie razem na miasto, chadzacie razem do studia telewizyjnego.
Tak, no wiesz, nie, czasami się, jak to w życiu, nie? Raz się dogadujesz, raz się ścierasz, ale chyba o to chodzi, żeby e, nie było tak w stu procentach komfortowo, tylko żeby się rozwijać.
No dobra, to powiedz mi, Sarsa, gdzie jest twój La La Land?
Jezu, wiesz co, to jak chwilę przed wejściem na antenę tutaj rozmawialiśmy, ja mam ciągle taką jakąś w sobie tęsknotę za czymś i jeszcze się nie dokopałam w życiu za czym, ale może za tym dzieciństwem, nie?
Co tam się działo?
Za tym momentem, kiedy byłam małą Martusią i nic nie wiedziałam o dorosłości i um, po prostu miałam taką utopijną wizję na temat świata. Nie, tak jak dziecko.
Tak jak dziecko, prawda? Jesteś mamą, więc widzisz pewnie świat także oczami swojego e, dziecka.
No.
Ja też patrzę czasami na świat przez oczy swoich dzieci i faktycznie może rodzi się taka przestrzeń, żeby no właśnie co zauważyć?
Mhm.
Może jakieś braki, może jakieś zawody?
Wiesz co, myślę sobie, że ja przede wszystkim, co ja zauważam, to że z tego czasu dziecięcego czerpię siłę i energię do realizowania moich marzeń w tym, w tej dorosłej już wersji siebie, bo jako dorosła kobieta czasami mi się zdarza, że No nie mam takiej pewności siebie, takiej wiary, że się uda. I wtedy sobie przypominam tą Martę z dzieciństwa, która zawsze na sto procent była pewna, że się uda.
A to czekaj, Sarsa, <clears throat> to co ci daje ta, ta mała Marta, kiedy do niej wracasz? To znaczy, w których obszarach ona daje ci tego powera, a może z nią sobie czasami rozmawiacie?
No i jasne, wiesz, trzeba gadać z tym chyba wewnętrznym dzieckiem.
No.
E, ona mi daje po prostu odwagę w życiu, żeby gonić marzenia, nie poddawać się i przede wszystkim nie rezygnować z siebie, kiedy całe otoczenie mówi, że jest, e, że jesteś dziwna. To po prostu znaleźć w tej dziwności swój, swój atut i coś pięknego.
A co ci powiedziała ta mała Marta, kiedy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zaczęłaś mierzyć się z chorobą, prawda?
Mm.
To musiał być wyjątkowo trudny etap, bo raz, że jesteś mamą i mogłaś nie dosłyszeć czasami, kiedy, kiedy maluch mówi mama, bo na przykład chce się przytulić, ale jesteś też artystką, artystką studyjną i sceniczną.
Mhm. No, to było straszne. Mhm. Hmm, wiesz, ta rozmowa, y, i ten poranek, y, nie chciała, ja chyba nie jestem gotowa, by może tak mówić o tym w szczegółach, natomiast faktycznie, kiedy dowiedziałam się, że choruję na otosklerozę, czyli jest to choroba prowadząca do głuchoty całkowitej, to ja się poczułam, że gram w filmie i to jest jakaś groteskowa scena albo jakiś melodramat. No, nie byłam zuch dziewczyną, nie, nie mogłam się, jakby szybko się nie podniosłam z tej sytuacji, ale na szczęście profesor Henryk Skarżyński wziął mnie na warsztat, zrobił ze mnie wersję dwa zero. Mam dwa tytanowe implanty w uszach i dzięki niemu, e, ja mogę realizować dalej swoje marzenia, śpiewać. Oczywiście scenariusz się pisze, tak? Choroba została zatrzymana, jednak to jest niezbadane schorzenie. Ja, ono nie jest jeszcze wyleczone, nawet nie ma sposobu na razie na leczenie tego, ale może mi się uda, nie?
Na pewno się uda. Trzymamy za to bardzo, za to bardzo mocno kciuki, ale to doświadczenie też y, sprawiło, że znów jesteś w studiu, prawda?
Może będzie happy end, jak w filmie.
I jak w filmie to już nie jest tylko i wyłącznie twoje subiektywne y, odczucie.
Tak. Nawet nie wiesz, jak się cieszę z tego, wiesz, kiedy coś ci jest odebrane.
A jak ci się pracowało nad tym singlem? Jak ci się pracowało nad tym singlem? Bo jak rozumiem, to było twoje pierwsze studio po, po tej całej chorobowej historii, prawda?
Tak. No pięć dni, słuchaj, pięć dni po zabiegu, e, na uszy, ja po prostu wróciłam do domu, jeszcze pozaklejane to ucho było jedno. I ja mówię, kurde, nie, no siadam do pianina i po prostu tworzę. Ja, udaję, że nie ma kłopotów.
Mhm.
I jakoś tak zaklełam tę rzeczywistość, że wiesz, no powstał bardzo fajny utwór, tak mi się przynajmniej wydaje. No i on mi daje frajdę, bo on mi pokazuje, że, e, że się może udać po prostu, nie? Że nie musi być najgorzej, że po prostu można przekuć najtrudniejszą sytuację w coś dobrego. No i tak przekuwam te swoje trudności w piosenki, czyli chyba w coś dobrego, mam nadzieję.
Jak w filmie już jest, widzimy tutaj teledysk, Sarsę i, i, i Sarsę w wersji alter ego. I ma z tego wszystkiego także powstać płyta, jak rozumiem, siedząc przy pianinie, fortepianie?
Mhm, pianinie.
Przy pianinie, tak. To nie tylko jak w filmie, ale kolejne utwory powstają. Na jakim etapie jesteś pracy nad kolejną płytą?
Tak, tak, tak. Mam bardzo dużo materiału, ponieważ ja byłam stęskniona za melodiami, więc napisałam ich bardzo dużo i teraz powstają teksty. Mm, no i cieszę się, że album się ukaże w przyszłym roku, bo to będzie też mój jubileusz od debiutu, y, gdy debiutowałam jako Sarsa w dwa tysiące piętnastym roku. To będzie dziesięć lat za chwilkę, więc, y, szykuję niespodzianki, szykuję trasę z y, wszystkimi utworami dobrze znanymi i nieznanymi. No cieszę się, wiesz co, ja po prostu się cieszę, że ja mogę, <laughs> kurde, robić to, co kocham, nie? To nie było dla mnie takie oczywiste jeszcze parę miesięcy temu.
Nie za parę miesięcy, ale już za kilka dni jest Top of the Top Sopot Festival.
Tak, tak.
Jesteś pierwszego dnia.
Mhm.
No musisz poruszyć całą Polskę, bo w ogóle tytuł tego pierwszego koncertu to jest Gorączka Sopockiej Nocy, a to, co dzieje się Sopockiej Nocy, no zawsze w nas wyzwala fantastyczną energię.
Ja cię. Tak.
Co szykujesz na ten wieczór?
Ja bardzo się cieszę, że mogę znowu wrócić do, do Sopotu. To wielki sentyment mam do tej sceny. Mm, zagramy fantastyczny utwór du- z duetem Kępiński-Kowalonek, singiel Kintsugi, e, ale będą też moje utwory, które myślę publiczność dobrze kojarzy też z Sopotu, Motyle i ćmy, Tęskno mi, więc, e, bardzo się cieszę. Oczywiście w nowych aranżacjach, ale myślę, że to będzie też takie fajne dopełnienie tego nowego singla, jak w filmie, e, bo, bo tworzy to wszystko jakąś historię i też ja od żadnego etapu swojej twórczości się nie odcinam, bo właśnie to by oznaczało pocięcie filmu. A fajnie jest, e, patrzeć za siebie i, no, i mieć takie poczucie, że fajnie ten, ten scenariusz się pisze.
A dlaczego ten Sopot to jest takie dobre miejsce do, do grania, do, do spotkania z publicznością?
No wiesz co, ja tam zawsze miałam takie dobre, ciepłe przyjęcie, nie? Ja też mieszkam w Trójmieście, więc, e, może też z tego powodu jakoś tak się czuję jak u siebie.
Że jesteś u siebie.
Mm, ale Sopot, y, no to jest magia, wiesz, y, to też jest fajne, że każdy koncert reżyseruje się dzięki publiczności, ich reakcjom, więc ja się nie mogę doczekać, jaka będzie reakcja na właśnie nasze aranżacje z duetem, y, Kępiński-Kowalonek, y, tych utworów znanych. Aha, ja też jeszcze występuję dwudziestego drugiego dnia sierpnia z grupą Hemp Gru, czyli w ogóle, y, super połączenie znowu dwóch estetyk muzycznych, i hip-hopowej, i, i mojej, y, swojej to nie wiem jak nazwać, nigdy nie wiem, w jakiej jestem szufladzie.
O tym chciałem właśnie wspomnieć, tak.
Ale fajne połączenie dwóch muzycznych światów. Zagramy ich kultowy utwór Droga, a ja tam wstawię od siebie, e, Zuch Dziewczynę, czyli singiel, który współtworzyłam z Darią ze Śląska. No wiesz, fantastycznie, dla mnie super.
Mm, to będą dwa dni, czyli dzień pierwszy i dzień e, trzeci.
Tak.
To trochę prywaty Sarsa teraz.
Dawaj.
No bo skoro ty jesteś z Trójmiasta, domyślam się, że z domu będziesz dojeżdżała do Opery <clears throat> Leśnej.
Mhm. Tak.
Jak zorganizować to, to, to logistycznie, żeby Że, że, żeby dziecko zobaczyło mamę, żebyś ty była w stanie przygotować się na spotkanie z publicznością tam na miejscu, ale jednocześnie z milionami widzów w całej Polsce i żeby przy tym wszystkim jeszcze nie zwariować.
No dlatego mam kilka wersji siebie i klony mam. Mam klona od e, sceny, klona od kręcenia teledysków, klona od wywiadów, klona od rodzenia, klona od chodzenia e, do sklepów e, z gwoździami i z farbami, e, od jedzenia ciastek przed snem. No po prostu mam ileś klonów, tak?
A jak korespondują sobie te, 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 ten klon sceniczny, który no, poznajemy w twojej twórczości, z klonem tym domowym, który musi ogarnąć, musi ogarnąć dom, wszystkie obowiązki domowe, wszystkie te około dziecięce obowiązki, bo trochę ich jest, powiedzmy sobie szczerze.
Mhm. Tak. No tak. Znaczy słuchaj, udaje się to, nie? Y, Oprócz tego, że mam tych, y, że mam klony, y, to mam e, też partnera, e, Pawła Smakulskiego, który też jest moim e, e, producentem muzycznym i producentem naszego syna, więc wszystko się zgadza, jest fantastycznie i jakoś to wszystko nam działa dzięki temu.
Pozdrawiamy pana Pawła. Piękne określenie.
Przepraszam, że coś powiedziałam nie tak?
Pro, nie, pro, producent syna jest absolutnie fantastycznym określeniem.
A.
No dobrze, a tak artystycznie. Jestem bardzo ciekaw, jak artyści, którzy tworzą jednocześnie dom, producent syna i, i, i matka producentka, e, muszą ogarniać przestrzeń domową i później wejść w przestrzeń artystyczną, żeby wypuścić taki chociażby singiel jak, jak w filmie właśnie.
Tak? Tak? Tak. Wiesz, wydaje mi się, że ja po latach jestem trochę mm, już zaprogramowana na to i mój właśnie partner zawsze mówi, jak ty to robisz, że pięć minut temu rozmawiałaś przez telefon, miałaś nerwową rozmowę biznesową, nagle wchodzisz i nagrywasz wokale, które poruszają. I to był taki piękny komplement, jaki od niego dostałam. Poczułam się fajnie, bo pomyślałam sobie, kurczę, mam tę umiejętność być trochę na guziki, że w jednym momencie jestem bizneswoman, a w drugim momencie y, zdzieram z siebie wszystkie warstwy, wszystkie pancerze i się obnażam, by dać ludziom y, tą siebie taką odkrytą.
To jeszcze biorę mm, tę metaforykę filmu. A gdyby to był film o, o Sarsie, teraz jakiś powstający, to jaki to byłby film?
Mhm.
Jakie byłyby tam...
Ty masz podsłuchy u mnie w domu?
Oczywiście, że tak.
Tak myślałam, bo powstaje właśnie film.
Nie, wiesz co, ta, ta historia wydaje mi się po prostu spójna i kiedy wspomniałeś o tej małej Marcie, z którą czasami masz rozmowę, to ja ten film widzę jako pewną intymną rozmowę z samym sobą i spotkaniem siebie na różnych etapach naszego życia.
Mm.
Stąd właśnie pytam.
Ej, fajne, podsunąłeś mi pomysł, taki kreatywny wyraz właśnie, że ja się spotykam z sobą na różnych etapach życia w tym filmie.
Dołączył do nas producent Radosław w takim razie. No ale wracając, to jaki byłby to film, no?
Słuchajcie, powstaje dokument, powstaje faktycznie dokument, ponieważ ja nie jestem w stanie do, w wywiadach opowiedzieć dokładnie, z czym ja się zmagam w momencie, znaczy jak wyglądają w ogóle zmagania z chorobą w naszej branży muzycznej i też jak to wpłynęło na różne obszary mojego życia.
Mhm.
Więc taki dokument powstaje. Zobaczymy, może w przyszłym roku uda się na ten jubileusz równie, również podzielić tą historią, o ile będę czuła już taką gotowość, bo jest bardzo dużo scen niezwykle intymnych, włącznie z tymi operacyjnymi stricte.
Mhm.
Ale bardzo chciałabym, już to mówiłam dzisiaj w tej rozmowie z tobą, by to moje życie było użyteczne i jeżeli już coś takiego mnie spotkało, to chciałabym, żeby to naprawdę mogło mieć jakąś też funkcję edukacyjną albo jakąś nieść pomoc osobom, które może zmagają się z podobnymi rzeczami, albo po prostu myślą, że ich życie się kończy i że film właśnie ma najgorszy scenariusz, a okazuje się, że może będzie happy end.
A który ze swoich utworów najchętniej śpiewasz swojemu synowi, który mu się najbardziej podoba?
Wiesz co, on śpiewa jak w filmie. Mówi, na, na jak w filmie mówi La La Land.
Mhm.
I jeszcze śpiewa jeden singiel. No nie mogę powiedzieć jaki, bo przed nami on dopiero. Ale ja się tak cieszę, jak mój synek powiedział, że podobają mu się moje nowe piosenki, bo ostatnio, ostatnie kilka miesięcy rywalizowałam z Kasią Nosowską, a on na nią mówi Noskowska, włącz mi Kasię Noskowską.
Mhm.
Więc ja mówię, synu, może mnie byś troszkę posłuchał? No nie, Kasię Noskowską.
I synuś słucha już mamusi.
Ale teraz ten nowy single mówi, mamo, włącz La La Land. Ja mówię, Jezu.
A, no to super. Sarsa, to ja mam jeszcze taką nietypową prośbę, no bo e, jak w filmie słyszymy dzisiaj w wersji studyjnej, umieram z ciekawości, jak to brzmi w wersji domowej.
Mm.
Dasz się namówić?
Yy, w sensie mam ci zaśpiewać?
No, na wszystkim.
W wersji studyjnej w T V N dwadzieścia cztery.
Nie no, w, w, w sensie studyjnej no słyszymy w singlu, prawda?
No takiej wersji jeszcze nie ma, takiej przy stole okrągłym.
No właśnie, więc tak wiesz, ta, ta wersja dla syna.
Dobra.
O.
Wracam do starych czasów, zmieniam na gadu status, lecę do ciebie jak Pegasus, a gdzie jest nasz La La Land i gdzie jest nasz La La Land?
Dziękuję bardzo. Sarsa, Sarsa, do zobaczenia w Sopocie na Top of the Top Sopot Festival. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Buziaki.